Dzień dobry, mam na imię Jakub. Witam serdecznie wszystkich na moim kanale. Tytuł dzisiejszego odcinka to Techniki alienatora – oczernianie. Jednak zanim przejdę do tego, bardzo serdecznie bym Wam, kochani, chciał podziękować za wszystkie łapki w górę, za wszystkie subskrypcje, za wszystkie maile, które od Was otrzymuję, komentarze pod filmami, wiadomości na priv. Jest to dla mnie bardzo budujące, bo przynajmniej poczucie mam takie, że o, słabo oświetlenie, że ta praca nie idzie na marne, że jeżeli przynajmniej się da, nie wiem, ocalić jedno dziecko albo rodzica alienowanego, to każda sekunda każdego filmu jest po prostu tego warta. Dziękuję Wam w związku z tym jeszcze raz. Wszystkim tym, którzy pytają się mnie, czy mogę udostępniać te filmy. Absolutnie tak, ponieważ uważam, że im więcej osób będzie o tym wiedzieć, tym ten problem będzie szerzej znany. No i może wreszcie w końcu coś w tym naszym kraju się zmieni. Jeszcze raz przy okazji podziękować chciałem administratorom jednej z grup na Facebooku, gdzie udostępniane są moje filmy. Mianowicie w ostatnim odcinku mówiłem o technice Silver Bullet, zaciągniętej takiej z narcyzmu. Natomiast zostałem skorygowany i dziękuję bardzo za to, że technika Silver Bullet w alienacji rodzicielskiej to są takie fałszywe oskarżenia alienatora o przemoc, najczęściej seksualną albo fizyczną, po to, żeby rodzica alienowanego uwikłać w sądowe sprawy i w ogóle wikłać go w konflikt. Krótko mówiąc, rodzic alienowany z ofiary staje się katem, a rodzic alienujący z kata staje się ofiarą. Jeszcze raz dziękuję bardzo za tę uwagę. Wracając do techniki oczerniania. Alienatorzy stosują różne techniki, natomiast oczernianie jest w zasadzie podstawą alienacji. Alienatorzy, kiedy stosują te swoje techniki, oni rzadko kiedy stosują te techniki oddzielnie. Bardzo często, no jakiś psiuna tutaj biega. Bardzo często te techniki się z sobą łączą, zachodzą jedna na drugą. I to tak nie ma, że alienator w poniedziałek będę stosować to, a we wtorek będę stosować to, a w środę może wrócę do tej pierwszej. Nie, one są stosowane ciągle.
Alienator wręcz jak gdyby ma to we krwi stosowanie tych taktyk. Natomiast osobiście uważam, że, i tutaj powtórzę za dr Amy Baker, że oczernianie jest podstawą alienacji i absolutnie się z tym zgadzam, gdyż moim zdaniem ta technika jest przyklejona do wszystkich innych technik. Oczernianie, no jest to w zasadzie bardzo proste, tak? Alienator będzie mówić o rodzicu alienowanym same złe rzeczy. Może to mówić w różny sposób. Może mówić do dziecka bezpośrednio. Może mówić dziecku: ten tata to ty wiesz, co on mi kiedyś zrobił, albo muszę ci powiedzieć jedną rzecz, o której nie wiesz, ale myślę, że powinnaś wiedzieć. Otóż twoja mama, i tu zaczyna się cała litania. Rzeczy prawdziwych, rzeczy fałszywych, faktów, półfaktów, różnych rzeczy wyjętych z życia albo z jakichś zdarzeń, przedstawienie ich w korzystnej formie dla alienatora. Więc może być tak, że alienator po prostu będzie bezpośrednio dziecku mówić złe rzeczy o tobie. Alienator może oczerniać cię w taki sposób naokoło, jak ja to mówię, czyli w taki sposób niebezpośredni. Może to wyglądać w ten sposób, że będzie rozmawiać z koleżanką przez telefon, a wiemy, że dzieci mają gumowe uszy, w związku z tym przez telefon z koleżanką będzie rozmawiać w ten sposób, że ściszy głos, ale ściszy tak, żeby dziecko słyszało. I wtedy przy okazji ta koleżanka może być świadkiem później w sądzie i będzie się tej koleżance na ciebie żalić. Dziecko oczywiście to będzie słyszeć. Dziecko będzie udawać, że ono tego nie słyszy, ale to jest jak gdyby taka rozmowa z koleżanką, ale skierowana do dziecka. Już alienator się postara o to, żeby dziecko usłyszało. Także może być w domu, jeżeli ktoś odwiedzi alienatora albo alienatorkę, to w domu też może temat zejść na ciebie i tutaj też alienator postara się, żeby odpowiednie informacje były usłyszane przez dzieci. To jest ta taka pierwsza taktyka. Tak jak wspomniałem, ta taktyka może być przyklejona do innych taktyk. I jaki może być przykład przyklejenia tej taktyki do innych taktyk? No załóżmy, że masz umówione spotkanie z dzieckiem, ale alienator nie wydaje ci dziecka, Umawia jakieś urodziny albo jakiś wyjazd i robi takie wrzutki: ja nie chcę, żebyś szedł z tatą, on nie umie się tobą zająć, potem chodzisz ciągle chory, przeziębiony, mi ciebie bardzo szkoda, ja się muszę tobą zająć, bo przecież on jest beznadziejny. I to jest takie przyklejenie do fizycznej alienacji dziecka od ciebie. Może być przyklejona, no niech pomyślę nad jakimś przykładem innym. Może być, ale się długo zastanawiam. Może być tak, że chcesz dziecku kupić prezent. I kupujesz dziecku prezent. Potem jak pójdziesz, alienator może spojrzeć na ten prezent i powiedzieć: ale sknerus, na nic więcej go nie stać. Taki niby tatuś, tak cię niby kocha, a kupuje ci takie byle co, takie barachło. No na więcej go nie stać, a przecież ma tyle kasy. To może być jedna wersja. Druga wersja, kupujesz jakiś wypasiony prezent dziecku. Tak? No bo dziecko kochasz, albo cię po prostu stać i kupujesz fajny prezent dziecku. Alienator ten prezent widzi. Widzi, że podoba się dziecku. W związku z tym może być tekst: o, jaki cwaniak, przekupić cię chce, tak? Nagle wielki tatuś się znalazł. Nie miał czasu przez tyle lat, a teraz nagle ci kupuje jakiś prezent. Co to jest? Kupić cię chce. Abstrahuję od tego, że alienatorzy bardzo często sami przekupują własne dzieci. Więc tutaj, co byś nie zrobił, jakiej techniki by nie stosował alienator, to do tego będzie przyklejone to oczernianie. I to oczernianie idzie non-stop. Bo takie techniki, że może ci odmówić pójścia, to są dzisiaj, za kilka dni. Natomiast oczernianie musi być takie ciągłe. To jest to, o czym wspominałem wcześniej, takie sączenie jadu, takie sączenie trucizny w głowę dziecka. No i dziecko w zasadzie słyszy o tobie tylko złe rzeczy. Więc o tobie nie będzie słyszeć żadnej dobrej rzeczy. I to jest takie powolne utrwalenie twojego wizerunku, a dzieci przecież im mniejsze, tym bardziej ufają mamie i tacie. No bo przecież komu mają ufać, tak? Dzieci z założenia wierzą, że rodzic to jest ten, który chroni, ten, który kocha, ten, który nie skrzywdzi i ten, który mówi prawdę. W związku z tym, jeżeli rodzic alienujący twierdzi, że kocha i że twierdzi, że dla dobra i że tylko on dla dziecka jest dobry, no to dziecko ufa. I jeżeli dziecko słyszy od alienatora te złe rzeczy o tobie, no to jak dziecko może sobie myśleć, ale przecież mama kłamie.
No bo jaki miałaby w tym cel moja mama, moja kochana mama, jaki miałaby w tym cel, żeby obgadywać tatę? Ja wiem, że ona go nie lubi, ale dlaczego miałaby mnie okłamywać? Oczywiście działa to w drugą stronę i tak samo alienujący ojcowie, którzy oczerniają swoje ex, będą je oczerniać non-stop. Będą używać złych słów o nich, będą określać je wariatkami, idiotkami. Ja spotkałem się z alienującą matką. Tak mi się wydaje, bo nie za bardzo w temacie jeszcze byłem, ale teraz skojarzyłem. Ona brała rozwód z mężem. No bo z kim innym. Ten mąż tam jej podpadł, tam były, z tego co opowiadała, to ma rozwód z wyłącznej jego winy, więc tam pewnie święty nie był. Ale to jak gdyby to są sprawy między dorosłymi osobami. Nie potrafiła tego oddzielić. Była z córką, która wtedy miała chyba 3 czy 4 lata. Na takim spotkaniu byliśmy. W zasadzie na takim wyjeździe kilkudniowym. I ta matka, mimo że wierzę, że ten mąż mógł jej, ten jej były mąż mógł jej bardzo zaleźć za skórę, ona rozmawiając z córką, w ogóle rozmawiając z nami, rozmawiając z innymi osobami, nie zwracała się o swoim ex inaczej jak troll, trzymając córkę na kolanach. W związku z tym było, ten troll wtedy poszedł i ten troll do mnie dzwonił. Ja nie jestem w stanie patrzeć na tego trolla. I to był troll, troll tak przez 3-4 dni. Ja już miałem do wyżygu tego trolla, szczerze powiem, i zastanawiałem się potem, jak się musi czuć ta córka. No ta córka nic nie odpowiedziała, bo ona miała 3 lata wtedy, albo 4. Ale myślałem sobie, jak ta córka musi się czuć. Ten ojciec, nie wiem jakim był ojcem, od razu mówię, i nie wiem, czy o tę córkę walczył. Natomiast to była jeszcze taka, ja wiem, przedrozwodowa alienacja. Ona już szykowała córkę na to, że ten ojciec jest zły. Czy był zły do córki? Nie wiem. Na pewno nie był idealnym mężem, tak jak wnioskowałem z tych opowieści tej koleżanki. W związku z tym oczernianie jest w zasadzie podstawą alienacji. Łączy się z technikami innymi, które stosuje alienator. No i trwa ciągle. Ciągle. Trwa dzień w dzień, rano, wieczorem. Kiedy tylko wspominane jest o tobie, to jesteś po prostu oczerniany. W ten czy w inny sposób.
W zasadzie to nie będę wyważać otwartych drzwi, no bo chyba wszyscy wiemy, o co chodzi i to jest taka podstawowa technika. Alienatorzy ją chyba mają we krwi i nawet pewnie przychodzi im to łatwo, bo tak jak wspomniałem, alienator obsesyjny żyje w przeszłości i każda myśl o tobie to jest wyzwolenie jakiejś ogromnej złości w stosunku do ciebie. Więc to przychodzi mu bardzo łatwo, wręcz automatycznie. I nawet nie wyobrażam sobie, żeby alienator mógł o tobie w jakiś inny sposób mówić. Chyba że minie ileś lat i po prostu gdzieś tam alienatorowi przeskoczy jakiś tryb i w końcu się uspokoi i powie, no ale po co, tak? W tej chwili alienator jakkolwiek myśli o tobie, to myśli o złości, o nienawiści. No i tak jak wspominałem wcześniej w innych filmach, te uczucia chce przelać na dziecko. Żeby dziecko czuło i myślało tak jak on. Czyli krótko mówiąc, chce je patologicznie uwikłać, nie dać mu możliwości własnej oceny, albo raczej możliwości własnych uczuć. No i to by było w zasadzie na tyle. Jeżeli odpowiadał Wam ten odcinek to bardzo proszę o łapkę w górę i wciśnięcie przycisku subskrybuj. Jeżeli chcielibyście się podzielić własną historią albo coś spytać, albo mieć w ogóle jakieś uwagi, bardzo proszę o komentarze pod filmami albo wiadomość na mail, którego adres znajdziecie pod filmem. Ja tymczasem żegnam się z Wami, życzę wytrwałości, miłości, spokoju, pozytywnej energii i do usłyszenia wkrótce.